Świetne spotkanie w twoim wykonaniu, jak i całego zespołu dzisiaj. Trudny mecz, a dość łatwo sobie w końcówce poradziliście ze Spójnią.
To znaczy może niełatwo. To był ciężki mecz. Wiedzieliśmy, że to są mądrzy gracze. Odskoczyliśmy na 8 punktów i utrzymaliśmy to do końca.
No w tym też twoja zasługa, trafiłeś trójkę.
A takie mam to zadanie, muszę rzucać jak najwięcej. Nie ma Świdra, nie ma Czarnego. I no, ktoś to musi podjąć to rzucanie.
Ale dzisiaj prawie cały, tylko na krótko schodziłeś na ławkę, tak naprawdę prawie cały mecz, 30 chyba 7 minut. Dawno tak nie grałeś w tym sezonie. Trenerzy raczej bardziej rotowali na tej pozycji, dzisiaj postawili przede wszystkim na ciebie.
No, tak jak mówię, no, te kontuzje to nas prześladują. No, a że tyle grałem, to się bardzo cieszę, bo im się więcej gra, tym się człowiek tak czuje pewniej na boisku i się wygrywa mecze wtedy.
Spójnia, jak to wyglądało z twojej perspektywy? Tam gra na Bigusa, no wiadomo, znaliście ten zespół tak ze scoutingu, ale czy na boisku to się potwierdziło wszystko?
To znaczy tak, przed meczem były takie założenia, żeby grać szybciej. Powiedzieliśmy, że ich średnia wieku jest dość wysoka, żeby grać szybciej. Może nie bronili tak agresywnie, ale dość mądrze bronili. Także pomagali sobie, odcinali podania. Na szczęście udało się wygrać mecz drugi z rzędu. Jedziemy dalej z tematem.
Jest szansa na powtórzenie takiej serii, jaką Legia miała we własnej hali, tam 20 ileś spotkań, bo
A zobaczymy, to przyniesie czas. Teraz gramy z Łańcutem, a później gramy na wyjeździe parę meczy. Także no, bijemy się o to, żeby się dostać do tej pierwszej trójki, bo brakuje nam chyba punktu albo dwóch do trójki, a jednego do czwórki. Także jesteśmy punkt za Spójnią teraz. Teraz mamy tutaj mecz z Łańcutem. To też nie będzie łatwy mecz. Oni są w gazie, mają dobrych zawodników. No ale ja można powiedzieć, że gramy u siebie na hali. Mamy swoich kibiców. Będziemy walczyć, jak zawsze.
w tej lidze niespodzianek nie brakuje, bo macie jeszcze wyjazd do Gliwic, który wydawał się nie będzie taki trudny, a tu wczoraj GTK pokonało Stal Ostrów.
No jednak każda seria ma swój koniec. GTK się wzmocniło panem Kulonem. Jest to dobry zawodnik. Też no, może to nie jest jakiś bardzo dobry skład, ale też tam są dobrzy gracze, którzy potrafią grać na poziomie pierwszej ligi. Także no, ta liga jest bardzo wyrównana. To może każdy z każdym wygrać teraz.
Macie braki kadrowe, a mimo wszystko sobie radzicie. Nie ma zawodnika na czwórce, brakuje rezerwowych na twoją pozycję, a jakoś tam się wymieniacie, wrócił Czarek i to zdecydowanie lepiej wygląda niż chociażby w meczu z Tychami.
No i tu robi doświadczenie. Arek jest dobrym graczem i potrafi grać na czwórce i trójce.
Mateusz tak samo. Ja mogę biegać dużo, bo mam do tego zdrowie. A jak się wygrywa mecze, to tylko się cieszyć. No tylko żeby właśnie Świder wrócił do nas jeszcze, żeby do końca się tam wyleczyli wszyscy, żeby Damian też się wyleczył i dał jakąś zmianę tam Czarkowi i będzie dobrze, będzie dobrze.
Do końca roku właśnie chyba spotkanie najbliższe z Sokołem Łańcut. Będzie najtrudniejsze dla was, tak wygląda.
Do końca roku tak, to będzie chyba znaczy tutaj nie ma podziału na ciężkie mecze i łatwe mecze. Trzeba traktować każdy mecz jak najcięższy. Jakby był to ostatni mecz w karierze, wylewać ósme poty, oddawać serce na boisku, po to się gra w koszykówkę.
Dobra, dzięki za rozmowę.
Dziękuję bardzo.